W jaki sposób odczuwać emocje? Niezłe pytanie, nie? Czołem moi drodzy, witajcie w sezonie jesieni Zima, który tym filmem rozpoczynam. Postanowiłem zacząć trochę z hukiem, mianowicie zadając pytanie, na które nie da się odpowiedzieć. Jednakowoż istnieją dwie takie ogólne zasady, których warto się trzymać. I wtedy każdy z was już sobie samodzielnie znajdzie własną metodę, by radzić sobie z tym, jak odczuwać emocje. Chcę o tych dwóch rzeczach powiedzieć, bo regularnie wpadamy albo w jedną, albo w drugą. Jako człowiek mamy ku temu gigantyczne predyspozycje, a wcale nie musi tak być, bo wystarczy minimalnie dbać o to, w jaki sposób podchodzimy do, do odczuwanych. Klimatów w naszym sercu, by sobie z tym e, konkretnymi dwoma pułapkami trochę lepiej radzić. A mianowicie moi drodzy, pułapka numer jeden przy odczuwaniu emocji polega na tym, że my ich sobie nie pozwalamy doczuć do końca. Nie pozwalamy im mieć jakiegoś naturalnego biegu w naszym sercu, żeby się one zaczęły, pobyły. A, i wypaliły. Bardzo często w, taką um, emocją, o której kojarzy mi się, że ludzie jakby wiedzą, że trzeba ją przeżyć, jest smutek w kontekście żałoby. Mówi się, że żałobę trzeba przeżyć i ona potem mija, ale mało kiedy się gada o tym, że gniew trzeba przeżyć, że wstręt trochę trzeba przeżyć. To się powstręcajmy przez 5 minut, nie? Jakby... Jezus! Kto wam broni? Ja wam nie bronię, jakby jestem tylko typem z internetu. Generalnie nie mam nad wami żadnej kontroli, nie? Emocje trzeba, moi drodzy, doczuć, bo jak my je przedwcześnie przerwiemy, albo nie, daj Boże, w ogóle będziemy sobie nie pozwalali. Ja jako m, trochę stoik y, mogę być częścią trochę problemu tego, że sobie nie pozwalamy na niektóre emocje, jednakowoż. Nie przesadne karmienie ich, co będzie pułapką numer dwa nie jest tożsame z tym, że nie powinniśmy sobie na emocje pozwalać. Każdy człowiek musi, ma prawo, a wręcz obowiązek i powinien czuć każdą emocję, którą czuje. Każdą. Guys. Jakby my... znaczy powiem, że nie mamy wpływu na to, nie emocje i tak się pojawia. I trzeba ją doczuć do końca, trzeba sobie na nią pozwolić. Jak odczuwamy radość, to się wyhahajmy, jak odczuwamy smutek, to się wysmućmy. Jak się potaplamy w jakieś emocje o dzień za długo, absolutnie nic się nie stanie, więc. Jakby to jest naj, naj, najlepsza metoda, by, by mieć zdrowo w bani, szczerze mówiąc, i nazywając to kolokwialnie. Nie ma złych emocji, są emocje trudne, bardziej zdradliwe lub mniej i co do zasady, sam fakt odczuwania powinien być nienaruszony. Ale, jak mówi dosyć znane powiedzonko w psychologii, Dobrym pomysłem jest czucie każdej emocji, złym pomysłem jest działanie w zgodzie z każdą emocją. Drugą pułapką, w którą my regularnie wpadamy, jedną jest właśnie niedoczuwanie albo wręcz blokowanie swoich emocji, a drugą pułapką, w którą regularnie wpadamy, jest moi drodzy, to, że my trochę za bardzo niektóre emocje karmimy, za bardzo pozwalamy im się wysmyczyć, nie nakładamy im w porę kagańca i on gdzieś tam, ta nasza emocja biegnie w las i kogoś krzywdzi. Jeśli my mamy tendencję do tego, że jak nam jest troszkę smutno, to my się tak zaczynamy pałować, żeby było jeszcze smutniej, i puszczamy smutną muzykę, oglądamy smutny film, to musi mieć jakiś limit. Ja też lubię się podołować, to jest takie pyszne, nie? Takie nacieranko. Och Jezus, jak mi nic. O, jak... O, je... o jak mi nic nie wychodzi. To jest tak smaczne. Ale w normie, nie? Jakby naprawdę jest złym pomysłem przeginać z pozwalaniem sobie na nadmierne odczuwanie emocji i działanie w zgodzie z każdą emocją. Drugą taką emocją, trudną, którą, której nie powinniśmy dokarmiać, jest moi drodzy gniew, bo gniew sam w sobie jest spoko, gniew mobilizuje, gniew sprawia, że walczymy o coś, co jest dla nas ważne, że nam się chce. Ale jak my zaczniemy go przekarmiać, wkurzać się, odczuwać niesprawiedliwość, zawiść do naszych wrogów, to się pojawi agresja, i w tym momencie jesteśmy agresywnymi, małymi ludźmi, którzy nie potrafili nad sobą zapanować. A pewną miarą dojrzenia jest, moi drodzy, jednakowoż opanowywanie swoich emocji. Dlatego, odpowiadając bardzo skrótowo na pytanie zadane na, na samym stopie tego filmu, najlepszym metodą odczuwania emocji jest, moi drodzy, teraz Andrzej nieprzydatna porada, Tucholski zabłyśnie, odczuwać je w sam raz. Jak to jednak um, zrobić w praktyce? Słuchajcie, nie będę wam mówił jak czuć emocje, bo wy i tak będziecie by czuli, nie? W sensie jesteśmy ludźmi, nie mamy na to żadnego wpływu. Wydaje mi się jednak dobrym pomysłem nauczyć się, próbować przynajmniej nauczyć się luzu. Takiego na początku luzu, który potrwa x czasu, x minut, x godzin, może parę dni, że jeśli my mamy jakąś emocję, to po prostu mamy ją i szukamy w niej czegoś, co jest dla nas praktyczne. Może nie dobre, bo czasami w smutku albo w gniewie nie ma nic dobrego, bo się wydarzyło coś obiektywnie złego w naszym życiu i po prostu sobie z tym radzimy. Ale możemy poszukać czegoś, co jest, co jest właściwe w tej emocji, żeby nasze jutro było troszkę lepsze, żebyśmy się jakoś bardziej podnieśli jako człowiek. Doczujmy tę emocję, pozwólmy sobie na nią. Nie ma, nie, ma, nie ma nic gorszego, naprawdę nic gorszego emocjonalnie, niż nie pozwalanie sobie na doczucie emocji, bo próbujemy od siebie wymagać więcej, niż to jest fizycznie możliwe od człowieka. Jesteśmy ludźmi, mam dla Was taką wiadomość, nie wiem, jakby, czy się z nią zgadzacie, czy nie, ale co nie zmienia faktu, że i tak jesteśmy ludźmi, nawet jak się ze mną nie zgadzacie i bycie człowiekiem ma jakby w pakiecie przywiązane sznureczkiem do siebie to, że po prostu będziemy czuli różne rzeczy. Jednakże moja druga rada. Próbujmy naszym emocjom zadawać pytania. Czy ja na pewno muszę aż tak to przeżywać? Czy ja na pewno teraz nie jestem po prostu rozpieszczony i nie przesadzam? Czy ja wiem na 100%, że zachowuję się właściwie względem innych, względem siebie? Zadawajmy sobie pytania, po co ja aż tak odczuwam tę emocję? Czy ja na pewno nie mogę zrobić nic, by ją trochę bardziej praktycznie użyć, troszkę bardziej może moralnie. Zadawajmy naszym emocjom pytania i wtedy się bardzo często zorientujemy, pewne być może niewygodne prawdy na nasz temat wyjdą na jaw, ale bardzo szybko się zorientujemy, że mamy jakąś dozę kontroli nad tym jak będziemy reagować w związku z tymi emocjami. I wydaje mi się to bardzo dobrym pomysłem. Bądź co bądź jednakowoż człowiek to jest ta takie 5 sekund pomiędzy bodźcem a reakcją i jak człowiek nie pozwala sobie na emocje, to się zamienia w niezmotywowaną, taką trochę pozbawioną jakichkolwiek ludzkich odruchów, robotyczną namiastkę, która ma dwie ręce, dwie nogi, głowę, ale, ale jakby człowiekiem nie jest. A z drugiej strony, jeśli człowiek zabiera tą taką malutkie 5 sekund naszego uderzenia serca i jakiejś refleksji pomiędzy bodźcem a reakcją, to się zamieniamy w instynkt, to zamieniamy się trochę w zwierzęta, które mają bodziec i natychmiast reagują. To jest nie, nie za dobre, powiem wam. Jeśli ktoś się zmaga w życiu z tym, że trochę za bardzo odczuwa emocje, możemy odczuwać wielką pokusę, żeby właśnie tak się wręcz poblokować i być takim stoikiem który nie czuje, ale robi. A z drugiej strony, jeśli mieliśmy kiedyś problem, że ktoś nam zabraniał odczuwać emocje, na przykład, bo mogło, moglibyśmy, mogliśmy być na przykład w takiej toksycznej relacji, to się zdarza, albo w naszym wychowaniu pojawiał się taki temat, że emocje jakby nie są mile widziane, możemy popaść w drugą stronę, będziemy tacy podnieceni tym, jak to możemy niesamowicie te emocje odczuwać i... powiem Wam tak, no jak macie potrzeby coś sobie udowodnić, to sobie udowodnijcie, nie? Jakby... Wasze życie! Trzeba czasem zrobić coś głupiego, żeby się potem odbić i zrozumieć, gdzie była norma, ale co do zasady, mega Was zachęcam, żebyście spróbowali takiego zrównoważonego, centralnego podejścia, jeśli oczywiście macie poczucie, że da Wam to jakąś wartość. Wydaje mi się to dosyć cenne, dosyć dużo czasu poświęcam ostatnio myśleniu o emocjach i... Fajnie by było, gdybyśmy umieli zawsze doczuć jakąś emocję, ale nie przesadzić, nie, nie, nie pozwolić jej na za dużo, żeby nikogo nie spalić, nikogo nie skrzywdzić, a zarazem zawsze odczuwać bezwzględną szczerość emocjonalną względem samego siebie. Kurczę, moi drodzy, i tyle i życzę Wam tego. Krótki film na początek sezonu Jesień-Zima. Bardzo jestem ciekaw na jak... Teraz mówiłem, um, to co mówiłem, jakie emocje wam przyszły do głowy, bo wiem, że każdy z Was ma swoje jakieś wspomnienia. Pewnie nie będziecie chcieli pisać o wszystkim, bo to są dosyć bliskie sercu tematy, ale jeśli wam się chce, będę mega wdzięczna, jak skoczycie w komentarze i napiszecie, z jaką emocją wam się skojarzyło to, co ja wam mówiłem teraz. Czy pierwsze co wam przyszło do głowy, to, że właśnie ze smutkiem nie należy przesadzać, czy że z gniewem, może ktoś z was ze szczęściem miał tego typu? problemy? Jestem mega ciekaw. Wierzę, że wartość płynie dopiero ze skonfrontowania bardzo wielu różnych toków myślenia, więc hej, niech będzie ich sporo. Będę też mega wdzięczny za łapkę w górę i za saba, bo algorytmy są jakie są, a ja naprawdę lubię dla Was tworzyć. Trochę tęskniłem. Fajnie, że znowu mogę do Was mówić. Trzymajcie się ciepło i do kolejnego.